Apartamenty, moi drodzy, w Tajlandii na Phuket przy samej plaży to absolutny w tym momencie hit. No cieszą się zawsze największym wzięciem, nawet jeżeli jest w tym momencie low season. Zwróćcie uwagę, za mną plaża pusta, prawie pusta, są jacyś tam ludzie, ale nie ma ich dużo, to one się zapełnią, bo idzie high season, ale w low season właśnie zawsze tutaj są ludzie. Jest ich mniej, ceny apartamentów spadają, ale kto wygrywa w ogóle tą walkę? No ci, którzy mają właśnie apartamenty swoje przy plaży. Oni też obniżają ceny, mają mniej klientów, wszyscy mają mniej klientów, ale ci, którzy chcą mieć w ogóle klientów low season, ci, którzy są akurat przy plaży, wygrają zdecydowanie no tą rynkową walkę. Oczywiście nieważne, gdzie kupisz apartament, zawsze konkurujesz o tego klienta i nawet jeżeli weźmiesz firmę, która się tym zajmuje, bo oczywiście, że tutaj w Tajlandii na Phuket nie musisz sam organizować tego biznesu, tylko to jest biznes zorganizowany, taki bezdotykowy. Kupujesz apartament, dajesz ten apartament w zarządzanie, firma bierze około 25-30%, zarządza cię i ciebie nic nie interesuje. Teoretycznie ta kasa, mówiąc tak kolokwialnie, się drukuje sama. Natomiast te apartamenty, jeszcze raz to powtórzę, na Phuket przy samej plaży, no one zawsze wygrają z tymi, które są położone parę kilometrów właśnie od linii brzegowej.